Zadanie dwudzieste pierwsze, matura podstawowa z matematyki. Dany jest trójkąt A B C, w którym A B bok przy, na podstawie jest jedenaście, B C jest dwanaście oraz miara kąta między nimi jest sześćdziesiąt stopni. Mamy ocenić prawdziwość poniższych stwierdzeń i pierwsze stwierdzenie, czy trójkąt jest równoramienny. No żeby tutaj to określić, musimy znać długość tego boku. Jak najprościej to zrobić? Stwierdzenia kosinusów. Stwierdzenie kosinusów x do kwadratu to jest jedenaście do kwadratu plus dwanaście do kwadratu minus dwa razy jedenaście razy dwanaście razy kosinus sześćdziesięciu stopni, bo to jest kąt między nimi. No i kalkulatory w ruch. sto dwadzieścia jeden plus sto czterdzieści cztery minus dwa razy jedenaście razy dwanaście to jest dwieście sześćdziesiąt cztery kosinus sześćdziesięciu jedna druga. Czyli to podzielimy sobie na dwa, to jest sto trzydzieści dwa. Także teraz tylko musimy to sobie dodać. sto dwadzieścia jeden plus sto czterdzieści cztery minus sto trzydzieści dwa. Dostajemy, że jest to sto trzydzieści trzy, czyli nasz x to jest pierwiastek ze stu trzydziestu trzech. No nie jest to żaden kwadrat z liczby e, całkowitej, więc trójkąt nie jest równoramienny. No i nasze tutaj, że tak powiem, potrzeba stwierdzenia, czy pole trójkąta jest równe trzydzieści trzy pierwiastki z trzech. E, tu w tym celu możemy sobie narysować tą wysokość, zaznaczyć tutaj kąt prosty, no i tym sposobem dostajemy trójkąt, który jest połową trójkąta równobocznego. Czyli dostajemy, że skoro tutaj jest dwanaście, no to tutaj będzie sześć, tutaj będzie sześć pierwiastków z trzech, czyli wysokość tego trójkąta rzucona na podstawę o długości jedenaście wynosi sześć pierwiastków z trzech. Z tego możemy sobie policzyć pole jedenaście razy sześć pierwiastków z trzech przez dwa. Możemy sobie skrócić, tu zostaje nam trzy. Pole wychodzi trzydzieści trzy pierwiastki z trzech, czyli mamy tutaj prawdę, czyli całe zadanie fałsz, prawda.